Sobota, godzina 13. Lecimy sobie z Justą nad Firlej na początek. Później zobaczymy, gdzie jeszcze pojedziemy. Możliwe, że pojedziemy nad Białe, ale to wszystko wyjdzie jeszcze w czasie. Zaplanujemy sobie. Na pewno będziemy musieli zjeść sobie gdzieś po drodze obiad. Ładna pogoda dzisiaj, słonecznie, cieplutko. Wieczorem zapowiadają burzę, ale póki co to korzystamy. Tydzień temu pojeździłem trochę kładem, ale powiem wam, jak jest gorąco, to jednak to człowiek się sam męczy w tym lesie, czy tam gdzieś na tych polanach, gorąc, od silnika gorąco. Kład też się jakby nie było męczy, łapie temperatury. No, chyba nakładowanie to będzie jesień. Tak na początku myślałem, że można to uniwersalnie korzystać w każdej porze roku, ale jednak chyba najlepiej to w ponure dni pochmurne. Mamy do przejechania teraz ze 40 km, może lekko ponad. Może wokół Lublina to wam powiem, że tak. Fajnie tutaj jest Kozłówka, lasy kozłowieckie. Piękny taki rezerwat. Tylko fajnie się tu wybrać rowerem albo motocyklem dojechać i później sobie pospacerować. Dzięki temu, że to ma status parku i nie można tam poruszać się takimi sprzętami motocyklowymi, zmotoryzowanymi, to jest to tak praktycznie w nienaruszonym stanie.
Janów Lubelski, fajny ten zbiornik, o którym już wspominałem wcześniej. Tam również szybciutko. Jeszcze teraz drogę budują taką ekspresową w tamtym kierunku na Rzeszów, bo to jest między Lublinem a Rzeszowem, 70 km od Lublina. To naprawdę polecam przejechać się tam na Janów, bo ktoś to nie widział, to może znaleźć dla siebie fajne jeziorko. O, taki wypadek. Mazda. No jesteśmy nad Firlejem. Samochodów jak w sezon, jak w wakacje. Patrzę, kamerka nagrywa. Dobra. Idę do sklepu coś kupić i widzimy się później.